Dzień dobry Państwu z siedziby Podlaskiego Związku Piłki Nożnej. Witamy serdecznie wszystkich piłkarzy, trenerów, działaczy, osób zarządzających piłką nożną w podlaskich klubach z okazji losowania jednej szesnastej Pucharu Polski na poziomie Podlaskiego Związku Piłki Nożnej sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Przed nami zostały trzydzieści dwa zespoły, jedna szesnasta. Spotkania zostały zaplanowane na dwudziestego października. Wszystkie mecze, które zostały rozegrane w ubiegłą środę, zostały zweryfikowane pozytywnie, jeśli chodzi o zwycięzców tych spotkań. Także te koszyki, ten podział, który Państwo widzieliście już wczoraj na naszej stronie oraz na naszym Facebooku, jest aktualny, będzie obowiązywał podczas dzisiejszego losowania. Mamy tutaj przygotowane dwa koszyki. Nadmienię tylko, że już od następnej rundy, od jednej ósmej, postanowiliśmy, że już nie będzie podziału logistyczno-sportowego. Cała szesnastka będzie losowana z jednego koszyka. To tyle tytułem wstępu. Natomiast chciałbym jeszcze wrócić do, do, do poprzednich trzech rund, które już są za nami i warto wspomnieć o, o Moim zdaniem, nie tylko moim, naszym tutaj wspólnie w Podlaskim Związku Piłki Nożnej, o bardzo udanej przygodzie w Pucharze Polski podmiotów niezrzeszonych w naszym związku. Mam tutaj na myśli Biel Sonarol Jeziorko oraz, oraz Lambadę Choroszcz, które dotarły do, do drugiej rundy Pucharu Polski, stawiły czoła przeciwnikom z wyższych klas rozgrywkowych. Przeżyły fajną, przeżyli zawodnicy fajną przygodę. Wydaje mi się, że, że właśnie o to chodzi, by, by amatorsko uprawiając piłkę nożną mieć możliwość rywalizacji z klubami, które już na mapie podlaskiej piłki nożnej są od wielu lat, grają w dużo wyższych ligach niż, niż, niż te podmioty niezrzeszone mają możliwość rywalizacji. Zatem jest to fajna przygoda, warto o tym wspomnieć. Zachęcamy wszystkich, by w przyszłym roku również zgłosić się do rozgrywek Pucharu Polski. Nie przez przypadek ten, te rozgrywki nazwane są Pucharem Tysiąca Drużyn, zatem zapraszamy serdecznie do udziału w rozgrywkach w przyszłym roku wszystkich, wszystkie podmioty niezrzeszone w Podlaskim Związku, które amatorsko uprawiają piłkę nożną. Warto też wspomnieć, że, że aktualny zwycięzca Podlaskiego Pucharu Polski, Olimpia Zambrów, po bardzo dobrym meczu, bo takie, takie opinie słyszeliśmy, nieznacznie uległa pierwszoligowcowi, więc to też jest cel sportowy przed wszystkimi drużynami, że można skonfrontować się z zespołem o kilka klas yy, grających wyżej, w wyższej klasie rozgrywkowej. Mam tu na myśli G K S Katowice, który przyjechał do Zambrowa i wygrał tylko jeden zero. Jest to, jest to możliwość sprawdzenia się sportowego dla tych zawodników, którzy reprezentują yy, nasze województwo już na szczeblu centralnym w kolejnej edycji Pucharu Polski. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o obecną edycję, jak Państwo już widzieliście, podzieliliśmy trzydzieści dwa zespoły na dwa koszyki, koszyk numer jeden, koszyk numer dwa. Jeśli chodzi o kryteria podziału, są one bardzo czytelne. szesnaście zespołów Kiza klasy czwartej ligi trafiło do, osiem zespołów trafiło z tej szesnastki do koszyka numer jeden, osiem zespołów trafiło do koszyka numer dwa. Dwaj trzecioligowcy, Wissa Szczuczyn oraz rezerwy Jagiellonii Białystok również zostały rozdzielone na dwa koszyki, więc tutaj mamy podział nie tylko logistyczny, ale również sportowy. Oczywiście jest to kwestia względna, subiektywna, ale mamy, mamy, mamy takie wrażenie, że jest to, jest to podział, który powinien odzwierciedlać te dwa kryteria, logistyczne oraz sportowe.
I ostatnia kwestia, o której chciałbym wspomnieć, bardzo ciekawa, bo nieczęsto się zdarza, ale z racji tego, że w bieżącym sezonie mamy, co nas niezmiernie cieszy jako związek, mamy już kilka zespołów rezerw, które uczestniczą w regularnych rozgrywkach ligowych i to przełożyło się na Puchar Polski, z czego się cieszymy. A mianowicie w pierwszym koszyku mamy bardzo ciekawą sytuację, gdyż mamy pierwszy zespół Wissy Szczuczyn, który występuje w trzeciej lidze, oraz rezerwy, które awansowały już na, do tego etapu, oraz Łomżyński Klub Sportowy tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, który również rozpocznie rywalizację od jednej szesnastej, a rezerwy grają nadal. Więc, a w drugiej grupie analogiczna sytuacja dotyczy Bielskiego Klubu Sportowego Tur Bielsk Podlaski. Zatem, jeżeli ktoś z Państwa ma wątpliwości co do regulaminowego udziału zawodników, którzy są uprawnieni zarówno do pierwszego zespołu i do rezerw, służymy pomocą, wyjaśnimy wszelkie kwestie związane z udziałem tych zawodników, bo nie trudno sobie wyobrazić, że w wyniku dzisiejszego losowania na przykład będą derby pomiędzy dwoma drużynami tego samego klubu. Tego wykluczyć nie można. Także serdecznie zachęcam do kontaktu z nami, wszystko wyjaśnimy. Trenerzy czasami dzwonią, ale, ale śmiało prosimy, od tego jesteśmy. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. Nie przedstawiłem, tradycyjnie niezawodny z boku stoi cierpliwie, zawsze pomocny dla Państwa. Serdecznie zachęcam do kontaktu z Jarosławem Gierasimczukiem, szefem Wydziału Dyscypliny. Proszę śmiało pisać na adres Wydział Dyscypliny małpa podlaski z p n kropka org. Ktokolwiek z Państwa napisze mail od poniedziałku do piątku w związku z wątpliwościami dotyczącymi aktywnych kar na najbliższy weekend, zapewniam, że otrzyma taką odpowiedź. Proszę pytać, proszę pisać. Na tym, na tym ta rzecz polega. Ktoś ma wątpliwości, system czasem jest zawodny. Od tego jesteśmy, by je rozwiewać.
Przystępujemy.
Przystępujemy do losowania. Myślę, że wszystkie kwestie, które, które chciałem, poruszyliśmy. Zatem Jarku, koszyk numer jeden, szesnaście klubów i losujemy, i losujemy osiem par, pierwszych osiem par jednej szesnastej Pucharu Polski.
M L K S Wissa Szczuczyn.
I rozpoczynamy od trzecioligowca. Można już założyć, że klub ze Szczuczyna będzie grał na wyjeździe swoje spotkanie.
K S Verta Suwałki.
I mamy pierwszą parę. Verta Suwałki będzie podejmowała M L K S Wissę Szczuczyn. Tak jak wspomniałem wcześniej, wspaniała przygoda dla, dla piłkarzy, dla działaczy z naszego Beniaminka, bo tak można nazwać rozgrywek A-klasowych z Suwałk, który podejmie trzecioligowca. Właśnie o to chodzi w tych rozgrywkach.
Kolejnym zespołem jest K S Orzeł Kolno.
I mamy zespół z Kiza czwartej ligi.
M L K S Wissa dwa Szczuczyn.
I mamy parę, gdzie zespół czwartoligowy spotyka się z zespołem z Kiza A-klasy, zatem gospodarzem spotkania jest zespół rezerw ze Szczuczyna. Także jeśli chodzi o kwestie logistyczne, jedno spotkanie odbędzie się w Szczuczynie, a drugie w Suwałkach.
K S Krypnianka Krypno. M K S Ruch Wysokie Mazowieckie.
Mamy dwa kluby z Kiza czwartej ligi. Pierwszym klubem wylosowany był klub z Krypna, zatem mecz K S Krypnianka Krypno, Ruch Wysokie Mazowieckie odbędzie się w Krypnie.
K S Pomorzanka Sejny.
Mamy przedstawiciela Kiza klasy okręgowej
K S Grabówka.
i spotka się z zespołem Beniaminka Kiza czwartej ligi, zatem mecz Pomorzanka K S Grabówka odbędzie się w Sejnach. Jak wiemy, w chwili obecnej stadion w Sejnach jest modernizowany. Kwestia miejsca pozostaje do ustalenia. Miejsce rozegrania spotkania oczywiście.
L K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć Łomża.
I mamy pierwszą drużynę Łomżyńskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. To jest piąta para.
G K S Stawiski.
I mamy mecz z udziałem klubów z różnych klas rozgrywkowych. Zatem mecz odbędzie się w Stawiskach. G K S Stawiski, L K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć Łomża. Szósta para.
Wigry dwa Suwałki S A.
L K S Promień Mońki.
I mamy mecz pomiędzy drużynami również z różnych klas rozrywkowych, zatem mecz Wigry dwa Suwałki, spółka akcyjna L K S Promień Mońki odbędzie się w Suwałkach. Przedostatnia para koszyka numer jeden.
L K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć dwa Łomża.
Mamy rezerwy Łomżyńskiego Klubu.
K S Warmia Grajewo.
Mamy klub z Grajewa, zatem mecz L K S tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć dwa Łomża, Klub Sportowy Warmia Grajewo odbędzie się w Łomży. I podobnie jak w sytuacji ze Szczuczyna, mamy bardzo dobre rozwiązanie logistyczne. Jeden zespół gra na wyjeździe, drugi zespół gra u siebie. I ostatnia para koszyka numer jeden.
Mosp Białystok.
Most Białystok.
K S Pasja Kleosin.
I mamy mecz również drużyn z dwóch różnych klas rozgrywkowych. Mecz Pasja Kleosin, Most Białystok odbędzie się na obiekcie w Juchnowcu Dolnym. Jarku, pokaż, mamy pusty puchar, zatem pozwolę sobie przeczytać komplet ośmiu, ośmiu par z koszyka pierwszego. Wygląda on następująco. Klub Sportowy Werta Suwałki podejmie trzecioligowca Wissę Szczuczyn. Rezerwy ze Szczuczyna podejmą Orła Kolno, Krypnianka Krypno, Krypno, Ruch Wysokie Mazowieckie, Pomorzanka Sejny, Klub Sportowy Grabówka, G K S Stawiski, pierwszy zespół Łomżyńskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć Łomża, rezerwy Wigier Suwałki, spółka akcyjna podejmą Promień Mońki, rezerwy Łomżyńskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć podejmą Klub Sportowy Warmie Grajewo i Beniaminek klasy okręgowej Pasja Kleosin podejmie Mosp Białystok. Tyle jeśli chodzi o pierwszy koszyk. Jarku, bardzo proszę o, o drugi koszyk. Mhm. I rozpoczynamy losowanie drugiego koszyka.
L Z S Krynki.
B K S Hetman Białystok.
Mamy zespoły z dwóch klas rozgrywkowych, zatem mecz L Z S Krynki, Hetman Białystok. Jak Państwo wiecie, mamy stan wyjątkowy. Powinien ten mecz odbyć się w Krynkach. Będziemy robić wszystko, by pomóc klubowi z Krynek w organizacji tego spotkania.
M K S Mielnik. N K S Iskra Narew.
I mamy również kluby, drużyny z dwóch różnych klas rozgrywkowych. Spotkanie Iskra Narew M K S Mielnik odbędzie się na obiekcie w Narwi.
K S Sparta tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden Szepietowo. K S Rudnia Zabłudów.
Po raz kolejny los, los sprawił, iż mamy do czynienia z dwoma klubami z dwóch różnych klas rozgrywkowych. Zatem spotkanie Rudnia Zabłudów Sparta tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden Szepietowo odbędzie się w Zabłudowie.
Kolejny zespół. Czarni Czarna Białostocka.
Beniaminek Kiza czwartej ligi.
K S Wasilków.
I mamy tym razem dwa zespoły z tej samej klasy rozgrywkowej, jak już Państwo doskonale wiecie. W tym przypadku kryterium, które decyduje o tym, kto jest gospodarzem spotkania, jest pierwszeństwo wylosowania, zatem mecz Czarni Wasilków odbędzie się w Czarnej Białostockiej.
Jagiellonia dwa Białystok S A.
Mamy przedstawiciela trzeciej ligi i tutaj również możemy powiedzieć, że z pewnością zespół rezerw będzie to spotkanie rozgrywał na wyjeździe. I kto będzie miał szczęście, że podejmie Jagiellonię Białystok?
K S Orlęta Czyżew.
Zatem rezerwy Jagiellonii Białystok spółka akcyjna jadą do Czyżewa. Orlęta, Jagiellonia dwa. I przed nami trzy pary.
B K S Tur Bielsk Podlaski.
Jest duże prawdopodobieństwo, że dojdzie do sytuacji, jeśli Jarek będzie miał szczęśliwą rękę, to wylosuje rezerwy Bielska Podlaskiego. Sytuacja by była arcyciekawa, gdyby tak się stało.
K S Puszcza Hajnówka.
Nie tym razem. Zatem mecz Tur Bielsk Podlaski K S Puszcza Hajnówka odbędzie się w Hajnówce. I przedostatnia para koszyka numer dwa.
B K S Tur dwa Bielsk Podlaski.
Tym razem rezerwy z Bielska Podlaskiego. I zobaczymy, ko-, kogo, jaką drużynę przydzieli los.
K S Cresovia Siemiatycze.
Zatem mecz B K S Tur dwa Bielsk Podlaski Cresovia Siemiatycze odbędzie się na obiekcie w Pilikach. Ostatnia para przed nami. jednej szesnastej Podlaskiego Pucharu Polski.
Z K S Olimpia Zambrów.
Jak dobrze pamiętam, to chyba Michałowo powinno być, ale nie wiem.
K S Michałowo.
Tak jest. Zatem mecz Olimpia Zambrów, K S Michałowo. Mamy dwa kluby z czwartej ligi, zatem mecz odbędzie się w Zambrowie.
Hmm.
Czyli tutaj musimy zamienić. Za nami komplet ośmiu par z drugiego koszyka. Jeszcze raz przeczytam zestaw par. L Z S Krynki, B K S Hetman Białystok, Narwiański Klub Sportowy Iskra Narew, M K S Mielnik, Rudnia Zabłudów podejmie Spartę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden Szepietowo, Czarni Czarna Białostocka podejmie K S Wasilków, Orlęta Czyżew rezerwy Jagiellonii Białystok, Puszcza Hajnówka podejmie Tur Bielsk Podlaski, rezerwy Tura zagrają z Kresowią Siemiatycze, a Olimpia Zambrów rozegra swoje spotkanie z K S Michałowo. Za nami komplet szesnastu par. Po dwudziestego października postaramy się jak najszybciej wzorem tego losowania już dwa dni po, po drugiej rundzie. Chcemy, żebyście Państwo przygotowali się logistycznie, sportowo do, do spotkań zaplanowanych na dwudziestego października, by wszystkie mecze się odbyły. Na tym nam bardzo zależy. Macie Państwo prawie trzy tygodnie do tego czasu, by spokojnie zaplanować sobie wszystkie te kwestie, o których wspomniałem, sportowe, logistyczne, by w jak najlepszych składach wybrać się na spotkanie bądź zorganizować je u siebie. Chyba to tyle, także dziękujemy bardzo, zapraszamy do kontaktu w każdej sprawie, jak zawsze służymy wszystkim pomocą. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy, do widzenia.